Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot265, jako że obiecałem wam po jednym filmie zawsze na dzień, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania i to jest w ramach PKO Ekstraklasy, która kolejka już jutro, mecz awansem tak zwany, kolejka 31, mecz awansem. Właśnie, mecz awansem tak zwany to będzie jutro po prostu ten mecz. Więc jutro będzie ten mecz transmitowany na Canal Plus Sport. A nagrywam dzisiaj, bo z tego względu, że jutro będę wam nagrywał Real Madryt w ramach La Ligi Santander, dlatego dzisiaj nagrywamy Ekstraklasę, jutro La Liga Santander planowo kolejkę 33 za Osasuną, a dzisiaj zamiast finału, bo finał spokojnie Mistrzostw Świata nie ucieknie. W ramach kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego, a właśnie wspominając, że finał nie ucieknie, będziemy transmitować i dzisiaj mecz dla Was to PKO Ekstraklasa Lech Poznań Górnik Łęczna. Jutro La Liga Santander, a pojutrze właśnie wspomniany finał Mistrzostw Świata w ramach kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego sezon drugi. Więc bez zbędnych przedłużek i przedłużania przejdźmy sobie do spotkania, które zaplanowałem teraz. Także zaczynamy. W godzinie 18, więc wróć tu i tak zróbmy ustawienia gry. Minut, chyba kogoś weźmy 5 minut, albo nawet 6. Kompletnie kogoś. 18. O. Bezchmurnie wszystko się zgadza. Zaczynamy. Czekaj, czy ja ustawiłem w końcu? Lecha Poznań? Oczywiście, że nie. Dobra, to z wami to zrobię. Ustawię. Jeszcze. Hard. To miał być PL Joel. Dobra, z wami to zrobię szybko. Tu ma być Karszton tu ma być Kwe. Skiri. To ma być Ramirez. Niski bez związku, Raś. I tu miał być Douglas, sorry. Douglas. Jest. Douglas, tak, wszystko się zgadza teraz, tak. Van der Hart się zgadza, Pereira się zgadza, Szatka się zgadza, Milik, Skarstrom, Kwes, Skiri, Skóraś, Ramirez, Kamiński, Kownacki. Skład się zgadza, więc przejdźmy sobie już do spotkania.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy! Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Oto skład, w jakim zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Czekajcie, o. Trochę niżej damy. O właśnie, żeby było widoczne. Tutaj tak i tak, dobra. Chyba jest dobrze. No, to pierwsze kopnięcie. Jedziemy.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Nie spodziewamy się, by zespół gości pokazał dzisiaj otwarty, ofensywny futbol i chciał iść na wymianę ciosów. To nie w ich stylu. Wolą raczej poczekać, co zrobi przeciwnik. Czekać na odbiór i szansę wyprowadzenia kontry.
Gdy gra się w ten sposób, trzeba być naprawdę pewnym w tyłach. No, teraz zrobiło się groźnie.
Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Szansa na objęcie prowadzenia. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło. Zobaczymy, co dalej.
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
No to mamy 1-0. Dobrze to wymyślił Dani Ramirez. Wychodzi na czystą pozycję. I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Pam, param, param, jest dobrze.
2-0. Gramy dalej. Dani Ramirez ma piłkę. Zobaczmy, co tu teraz wymyśli. Dobrze obroniony strzał. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być.
Kamiński było.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Nie utrzymali teraz piłki. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Gol, drodzy Państwo, gol! Lech strzela bramkę!
Poznaniacy pokazali pomysłowość i siłę w tej akcji. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
I mamy obecnie 3-0. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
O, teraz świetny przechwyt, może być zagrożenie, do bramki niedaleko. Rzut rożny dla Lecha. Niewykorzystany cały fragment gry, piłkę wybijają rywale. I rywal zostaje w tyle. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
I po tej bramce jest 4-0.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Bez faulu, czyściutki odbiór.
Piłkarze poznańskiego Lecha mają optyczną przewagę, są stale przy piłce i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości, ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa.
Tyt, tyt.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo!
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Poradził sobie z przeciwnikiem. Tak się powinno stopować ataki rywala. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Teraz poszedł, jest za obrońcami.
A ty dziadzie.
Gol! No co ja mam państwu powiedzieć?
Tam jeden.
Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Na tablicy wyników 5-1. Twarde wejście, ale skuteczne. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Nie popisał się teraz Janusz Gol. Prosta strata.
Janusz! Co? Gol. <laughs>
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Obronił, ale piłka w grze. A teraz świetny odbiór, może być groźnie.
Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner. Rzuca w okolice 11 metra.
Tańczymy labada, labada, labada.
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
Tańczymy.
Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. O, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Ti, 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 ti.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Ostatni dotknął piłki zawodnik drużyny broniącej. Kolejny rzut rożny. Głęboka ta centra z narożnika. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Czy będzie z tego bramka? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Murawski. Amaral tu wejdzie. To trzeba pomóc, tak? To czekaj, do Welde wpuśćmy. Liza Kowasińska, Pacławski będziemy usatysfakcjonowani.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Mocne wejście, ale czyste.
Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Taka okazja! Przedarł się pod bramkę i tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
To podanie teraz było naprawdę niedobre. Uwolnił się spod krycia, okazja! Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło.
Było blisko, ale zaraz, zaraz, to może być bramka.
Gol, drodzy Państwo, gol!
I pod poprzeczkę nara.
Lech strzela bramkę!
Poznaniacy pokazali pomysłowość i siłę w tej akcji. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
<laughs>
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni.
Ale ktoś tu ma cela.
Szansa na gola! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. No tak, z takiego kąta trudno o dobry strzał.
Masz cela? Jak baba z wesela.
Pytanie, czy naprawdę trzeba było strzelać w tej zupełnie nieoczywistej sytuacji.
No właśnie, w piłce nożnej najważniejsze jest podejmowanie decyzji, a ta była po prostu zła. Szkoda.
Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. I próba strzału. Bez problemu. Van der Hart.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Uwaga, wychodzi sam na sam. Tak jest! Piłka w siatce! Kolejorz nie zwalnia!
Rywale chyba nieco przysnęli, ale trzeba przyznać, że Lech zrobił to kapitalnie. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Dobra akcja, obrona może być w opałach.
Jakby są liderami, nie?
Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Okazja przed nim teraz. Bramkarz wybija, ale gra się toczy.
Moja piłka.
Ależ kapitalną obroną popisał się przed chwilą golkiper. Ta interwencja na pewno będzie pokazywana w meczowych skrótach, a pewnie i w sportowych serwisach.
Czy trafi? Kapitalnie, Van der Vaart. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Lech nie utrzymał się przy piłce. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Udane wejście w przeciwnika. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać? No i nic z tej kontry nie będzie. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I udana interwencja. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę.
Kolejorz traci teraz piłkę.
Spokojnie, mi to
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Dobrze obroniony strzał. Sędzia tym samym kończy mecz.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś.
Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, komentarzy.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.
Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć, pa.
Zasłużone, wysokie zwycięstwo.